Siema widzowie, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Frinu. Dzisiaj sobie zagramy Cassiopeią na midzie. Jest to kolejny czempion w naszej ukochanej serii Z do A i pokazuję wam runki w tym momencie, że gramy sobie pod Conquerora i tutaj jeszcze dodatkowo powiem, że wziąłem Ability Haste'a, Adaptive i HP, także to jest naprawdę mega skalująca się Cassiopeia, ale mimo że skalująca, to na początku jeszcze może poorać sobie jakichś takich zedzików, takich melee czempionów właśnie.
Keep your enemies close.
No i jak trafię z Q, no to wtedy po prostu gościa zmiażdżę z E, nie? Będę klikał E, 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 E jak przyjeb, bo jak trafisz z Q, to wtedy dostajesz dodatkowego movement speeda, jeszcze właśnie damage z E jest zwiększony. Także to jest naprawdę mega OP, ale na razie na chillku, spokojnie, pierwszy level.
I'm not so easy to
Gram na Zeda Dead on Mark, czyli to jest jakiś mainik tego czempionika. W ogóle gram też z widzami, jeśli chcecie ze mną zagrać, no to oczywiście zachęcam do wbicia na Discorda, bo właśnie z Discorda sobie wziąłem tych wszystkich widzów kochanych i gościu mnie trafił z Q, także jestem już sad.
Secrets are sharp.
O, sam gram Zedem. O kurde, ty, te miniony jakieś pojebane. Dobra, trzeba mu dodżować jego Q i też za bardzo nie można tracić many, <laughs> używając spamić tym E, ale jak klikasz E i zabijesz jednostkę, to wtedy ci się mana odnawia, także można na chillku sobie przyfarmić z tego. O, teraz Q i teraz ciśniesz zioma po prostu. No i pięknie, tylko że masz pół many, to musisz na to wszystko uważać. Ja Cassiopeią kiedyś grałem trochę więcej. Okej, ty.
Wealth is wealth only as a means to power.
Wiedziałem, bariera OP, bariera OP, widzu! Dlatego biorę właśnie barierę. On naprawdę mega agresywnie zagrał, ty, lol. Pierwszy raz widzę, żeby Z grał tak mega agro. Kurde, tylko ten mój wave clear jest taki lekko przypałowy.
Destroy them my
Kanon? O, dobrze, <laughs> że z Autosa go wziąłem, bo chciałem kliknąć a forgot you are pussy. No, bez kitu.
but I'm never.
Exhausta mogłem wziąć. Jakbym wiedział, że gram na Zeda, to bym Exhausta wziął. No, dobra, więc tak, na chillku. Jak powiedział, że jestem pussy, no to biorę tak, tak. <laughs> I wszystko, kurde, ziomeczku, się dodaje do siebie i o to chodzi.
Many ways.
Nie no, na Zeda to akurat jest potrzebne trochę armorka, ale ogólnie będę składał, chociaż ty, ta korona? Aatrox, Graves, Z, Sona i Nami na bocie. Polska ekocebula na bocie. No to korona tylko na Zeda by była dobra, ale chyba wezmę sobie maskę mimo wszystko. Nie wiem, na Zeda to Zonie po prostu kliknę i będzie git.
I take care of everything.
No dobra, także Zedzik pokazał pazur, on nie ma żadnych summonerków. Myślę, że lepiej jakbym grał bardziej agresywnie. O kurde, ty. No jak będę trafiał Q, to będzie naprawdę dobrze. Mi się mana szybko kończy na tym czempionie.
Dobra, nice. Został trochę spokowany. Mam nadzieję, że już się tak nie będzie na mnie wbijał. Nie wiem, Z robi coś totalnie głupiego, ale ja jestem głupszy, że tego nie wykorzystuję. Bo jak Z się wbija na ciebie, na Cassiopeję, nie? No to Cassiopeia to wygrywa. Bo mimo, że to jest mag, ale to jest taki DPS mag właśnie, że po prostu, no jak ktoś jest w zasięgu, to trzeba go po prostu miażdżyć, nie?
I like to be the last.
To jest w dżungli Gravesik, okej, spoko. Chciałbym jakoś Q, tak żeby... Ojejku, nie wiem, gram jak pussy, bez kitu. <laughs> Z miał rację. Ja barierki jeszcze nie mam, dopiero za minutkę. Może poczekam na Lee Sina, on nie ma flesza, spinguję jeszcze raz. Przydałoby się trochę te minionki poczyścić. Jest Lee Sin. Dobra, flashuję po prostu. No i pięknie. I o to chodzi. Skoro on nie ma flesza, to wystarczy, że ja się flesznę do przodu i będzie wszystko git. Więc tak, ja to trochę przyfrizuję, bo nie mam niestety many, żeby to do końca spuszować.
This is control you
Więc jak zostawię dwa minionki, to się po prostu cofnę do bazy i będzie wszystko git.
Patience needed elsewhere.
Jakby Gresik to zauważył i by ogarnął, to by poszedł wszystko szybko spuszował i miałbym naprawdę mega lipę. Ale dobra, biorę sobie takie itemki i mam nadzieję, że wszystko dobrze zrobiłem. Mogłem się troszkę może spóźnić w sumie. Tutaj jest Graves. Na bocie nami zabiła, okej. To jest dosyć ciekawe. No i patrzcie, linia się do mnie puszuje. Ja straciłem, nie wiem tam, nie wiem ile. Na pewno z jednego dwa miniony, ewentualnie trzy, ale jest wszystko git. <clears throat> Także nie narzekam. Ja mam barierkę, tylko jak Zedzik bije szósty level, to mogą być delikatne problemy. Ale ja to wszystko sobie przyfarmię. Ja polashituję po prostu. Wiem, że tutaj Lee Sin chce pomóc, ale patrz na... Kanon! <laughs> Dlaczego ja nie umiem tego farmić, byku? Nie no, ale przypał, co? W ogóle szanuję graczy Zeda, w sensie może nie tego, co gada na alczacie, ale ogólnie, bo Zed jest teraz, nie wiem, niby właśnie jednym z lepszych czempionów. Dobra, cisnę go, cisnę, cisnę.
Think what I could offer.
On ma buty? Nie ma butów. Ale i tak jest jakoś, kurde, szybki. 345 movement speeda, ja mam 352. Kurczę, niby o 7 więcej, ale i tak jakoś... No bo podczas Q się stoi w miejscu, nie? No to właśnie stąd wynika ta różnica, że nie mogę go jakby cisnąć.
Power requires precision.
No on tak podchodzi... O kurde, ty. Ładnie Z zdodżował. Ale dobra, walę ich dwóch.
No, Cassiopeia chyba dosyć silna, nie? <laughs> Dobry czempionik, podoba mi się. Właśnie był taki jeden ziomek z Chin, nie? Na super chińskim serwerze.
But missing.
W ogóle zastanawialiście się, dlaczego to się nazywa super chiński serwer? Ja już wam wytłumaczę za chwilkę, tylko dokończę myśl, że właśnie na tym super chińskim serwerze był Chińczyk, <laughs> który grał Cassiopeią i był tam 2000 LP w Challengerze, nie? I nie wiem, ludzie skopiowali jego playstyle, że właśnie gra się pod last standa, żeby barierkę dać w ostatnim momencie, wtedy ten last stand tam ciśnie razem z Conquerorem i to wszystko się jakoś dodaje i tam ogrywał 1 na 2, nie? Ziomeczków. <clears throat> I dlaczego super chiński serwer? Ponieważ w Chinach, no w Lola, nie wiem jak to na innych serwerach dokładnie, ale powiedzmy, że... Czekajcie, zaraz wam powiem, nie? Bo ten Zedzik...
Violence is so messy.
A my god, moje Q. No trzeba trochę pograć Cassiopeą, żeby to Q było wyczute. Więc niestety trochę failuję, sorki widzowie. Jest taki jeden main Cassiopei, mogliście go też na synapsę <coughs> widzieć, chyba z Turcji jakiś ziomek, nie jestem pewny.
Do you have
Lee Sin podchodzi, on nie ma... Okej, po prostu uciekł, spoko. Z Zedem się nawet dobrze ucieka z ganków. Jak tak dobrze zrobisz, nie wiem, dasz W i odsuniesz się w którymś momencie i możesz albo kliknąć drugi raz W, albo nie.
I know everyone.
Dobra, zostawię to wardzika, my możemy go zaorać, no, chyba że Lee Sin nie trafi niestety, to przypałowo. Dobra, spoko.
An ally has been slain.
Ja pierdzielę, jak mnie trafia. On mnie trafia, ale jak ja go z Q trafię, to to jest groźniejsze. Jeszcze właśnie mam barierkę.
Watch your step.
I on też... On ma Ignite'a. Bo to jest mniej więcej taki sam cooldown. Może się po prostu cofnę? Nawet ten wave clear jest dobry. No, cofnę się do bazy, nie ma co. Chociaż ten plate. A i tak go nie wziąłem, ale jestem głupi. <laughs> Nie no, to było bez sensu z mojej strony. Ja jestem warty 700 golda, nie? Holy shit. On ma flesza już. Nie no, jak mamy obaj tyle HP, to Zedzik jest mocniejszy. Czemu ja się nie cofnąłem do bazy?
Keep your enemies close and me closer.
Czemu ja się nie cofnąłem do bazy? Nie mam pojęcia. Dwa razy go trafiłem z Q. Trzeci raz. Czwarty raz? O, okej, dobra. Po prostu z E zabity. No i pięknie, nie o to chodzi. Zedzik na tilcie. Niestety byłem poza jego zasięgiem, więc mogłem po prostu na niego splunąć tym swoim E.
I'm not so easy to slip out of the system.
Dobra, i dlaczego super chiński serwer? Ponieważ w Chinach jest o wiele, o wiele więcej graczy niż na przykład w Europie. Powiedzmy, że w Europie na przykład, nie wiem, 2 miliony osób gra. Powiedzmy, nie? To w Chinach chyba gra 20 milionów. Tam jakby w Polsce są województwa, nie?
To w Chinach jakby każde właśnie województwo... Ojejku, ale mi mało go... A, dobra. Walić.
We all get tired.
<laughs> Sprzedam sobie to.
Some better than others.
To w Chinach jakby każde województwo... Nie wiem, jak tam jest, to nie nazywa się województwo, ale powiedzmy, że tam każde województwo ma osobny serwer. I żeby być na super chińskim serwerze, który jest jedyny, to właśnie trzeba na jednym z tych serwerów bić co najmniej diament 1, coś takiego. I właśnie ten super chiński serwer to jest taki jedyny w swoim rodzaju po prostu. Ale ja już, kurde, miotam zioma, nie? Na chillu. Dobra, co ty w ogóle chcesz? Gościu, ja sprzedałem armora, ale w sumie nawet trochę damage'a mi zadał, nie? Z tego Q.
Every problem has an opportunity.
Nie wiem, ten Zedzik mi zaimponował właśnie, że zdodżował moje ulti. To było dobre. <clears throat> Ja mam 10 stacków na Dark Sealu. Dobra, i co robić Cassiopeiem, jak jest się do przodu? Można wziąć se dżunglę. O, Cassiopeia właśnie, patrzcie na to. 4 razy E można kliknąć chyba. Może i nawet więcej, nie wiem. Jak trafisz z Q. Żeby był ten wzmocniony damage.
Wealth is valuable when you have the means to buy
Dobra, ja się niczego nie boję, jest zajebiście. Ziomek, pana to. Jak ja mam wszystko, mam ulta, flesza, barierkę. Nie wiem, co by się musiało stać, żebym zginął. To musiałbym naprawdę potężnie zjebać. Ja mam 10 level, Zedzik 7. O, i co ja tu widzę? Blue?
it. Many wars begin
O, ale kurde, dusza mówi idź na Drake'a. Ale serce mówi idź po blue. A, dobra, chuj. <laughs> Idę na Drake'a. Dla kochanego widza. Tylko ten Zedzik ma wszystko. Dodżował mi Q. Patrzcie, jak go nie trafię z Q, to ja nic nie biję niestety. Dobra, ładnie. Czy on ma hydrę? What the fuck? Czemu on ma hydrę na Gravesie? Potrzebuję tam pomocy? Nie, chyba nie. Chociaż tego Gravesa by się przydało uciąć, że tak powiem.
Silence.
Dobra, ładnie.
That's
No i ciśniemy. Enemiesów i to mi się podoba, widzu. 702. Cassiopeia. Powiem wam tak, spróbujcie zagrać Cassiopeią, a może wam się spodoba. Tylko naprawdę ciężki czempion. Widzieliście, jeśli nie trafię z Q...
I'll be back soon.
<laughs> Open mid, o kurde. Jeśli nie trafię z Q, to naprawdę bardzo mało damage'a zadaje. Mi się wydaje, że Cassiopeia potrzebuje setupu, jakiegoś tam dżunglera, może nie, no też dżunglera ogólnie, kogoś ze stunem, żeby zestunował i po prostu możesz na spokojnie trafić Q i w ogóle byłoby git.
Has been slain. I like
W ogóle to W też jest dobre na daszujące czempiony, a jak wszyscy dobrze wiemy, w LoLu jest właśnie mega dużo tych daszujących czempionów, także Cassiopeia może być naprawdę dobra. Chociaż teraz na daszujące czempiony Vex jest teraz odpowiedzią, nie? <clears throat> W ogóle jestem chory, nie wiem, czy mówiłem, ale trochę się czuję choro i mam nadzieję, że tego za bardzo nie słychać, ale jakieś tam zatoki mam niestety. Jeszcze mi się w ogóle ucho zatkało, nie? To jest, kurde, przypałowo lekko.
I jak sobie grałem. Ty, bez kitu chyba open mid, nie ma tego Zeda. Szkoda, bo chciałbym się z nim trochę jeszcze. On mnie chyba widział. Chciałbym się jeszcze trochę z nim popstrykać. Ale jak mi tego nie daje, no to co mogę powiedzieć? Z Gravesem się mogę popstrykać. Z Gravesem jest łatwiej, bo on ma mniejszy zasięg. Cassiopei właśnie. Jeden z problemów jest taki, że ma dosyć ograniczony ten zasięg, dosyć krótki. Nie wiem, taki Xerath czy coś. Veigar.
An enemy has been slain.
Myślę, że nawet Veigar to po prostu ora taką Cassiopeię. Vex właśnie, co mówiłem. Dobra, weźmiemy turecik. Ja chyba polecę agresywnie. Jakąś Medjajkę może, czy coś.
Team has destroyed a turret.
Tutaj Nami. Nami? Co ta Nami w ogóle? A, jakoś się bawią na bocie. Nami plus Sona. Nie wiem, chyba dwie kobiety na bocie. Nie wiem. <laughs> Może trochę stereotypowo, ale chyba coś w tym jest, widzu, nie?
Your team has destroyed a turret.
Dobra, kozacko? Szkoda, kurczę, Zedzik, bo ty mi takie rzeczy pisałeś w early. A teraz się po prostu spłakał, nie?
Shut down.
Dobra, rylajkę. Sorry widzowie, ale nie mam hajsu na. A, czekajcie, zmienię sobie trinketa na czerwony, bo ja mam taki playstyle, że lubię sobie poczekać w krzaku i po prostu zultować i zabić przeciwnika.
Killing spree. Your team has destroyed a turret.
No i jak grałem sobie w nocy na moim main koncie na tych cyferkach na Westie, tam 0617 coś tam, coś tam, <laughs> tak się nazywa moje konto. O, Zedzik jest! Jupi! To mi się zlewały rzeczy. Po prostu ja czułem, że wzrok traciłem, widzowie. Ja miałem coś takiego, że <laughs> nie wiem, na przykład grałem Tryndą, wbijam się i kursora nie widzę, czy coś takiego. To było naprawdę masakra. Ja pierdzielę. Zabijesz, pięknie.
Rampage.
Oj, Zedzik, Zedzik. Powiem ci tak, odpuściłbym tobie, ale ty masz blue, a ja blue uwielbiam. Ten Graves w ogóle jego build. Ja się tym nie nadziwię do końca gierki, widzowie. Bo pierwszy raz coś takiego widzę. Hydra na Gravesie. On i tak ma dobry AOE damage z tego Q, więc niepotrzebny mu do clearowania minionków. Dobra, chcecie się bić 1 na 3? Zapraszam bardzo serdecznie.
Do you
O kurde.
like
Egzosik.
Legendary.
Nie wiem, czy ta. O kurde, gina. Barierka.
Destroyed a turret.
Nie! Jest! O!
O! <laughs> Nie, Zed! Zed był do tyłu, kurde. Nawet go nie widziałem, nie? Ale dobra. Nie wiem, co ja zrobiłem. Zrobiłem jakieś dziwne flash ulti, bo chciałem tam zdodżować, już nawet nie pamiętam co. <laughs> Chyba bąbelka nami. Nie no, nawet git wyszło. Na bocie widzę 0,4 <laughs> Kajsa, ale z farmą to jest mega do przodu. Ogólnie Teamek sobie też radzi, to mnie bardzo cieszy. W ogóle widzowie, właśnie czuję się choro. Ja już mówiłem mamie, że jestem chory. Przypałowo teraz pojechać do Żabki po Monsterka chyba, nie? <laughs> Trochę słabo. Trzeba będzie brata namówić. Znaczy nie wiem, czy brat w sumie teraz nie jest na treningu, <clears throat> ale... A w sumie napiszę mu SMS-a, bo po drodze do domu jest Żabka. Może coś tam mi postawi, nie? Jak to brat bratu. Ile razy ja mu postawiłem, ja pierdzielę. Nie jestem w stanie zliczyć nawet. Dobra, dżunglę się robi, pamiętajcie widzowie. O, tutaj Zedzik. Z na tilcie? A, jednak nie. Prawie się stiltował tylko. Renekton na topie. Kurde, tą gierkę można jeszcze przegrać. Jeśli właśnie będziemy się wywalać tak 1 za 1 na 3, to będzie trochę przypałowo. O, nie zginie. Fuck me. Czemu ja dostaję z tych bombli? Jeszcze fala. O kurde, ty. Trochę się zdygałem. Ale okej, nic się nie dzieje. Janna mi tu daje tornadko. Nie no, my możemy zaorać chyba, nie? Trafiony? To jest bardzo no właśnie, mówiłem, to jest bardzo ważne, żeby z tego Q trafić. O nie. Nie, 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 shield, please, kurwa, nie. Ale chujnia. Dopiero teraz mam też zegarek, nie miałem bariery. Kurwa, no i co ja mówiłem? Frinu, jak się będziesz bijał jak debil, to możesz to jeszcze na chillu przegrać, co nie, panie Lee Sin? Chyba że Lee Sin tam ora. W ogóle co oni mają? Nami plus Sony na bocie. Nie wiem, czemu tak. Ja jako dobry main mida z Mastera powinienem to wykierować, nie? Kurde, przeciwnicy nas cisną. To nie jest dobre. <laughs> Widzowie, może naprawdę być przypałowo. Oczywiście jak będzie przegrana, to i tak wstawię ten odcinek, bo to nie jest tak, że... <clears throat> To nie jest tak, że jeśli przegram, to ja od razu wyłączam nagrywanie i wyrzucam. Czasami się zdarza, że wyłączę nagrywanie, bo albo coś zrobię głupiego, albo po prostu jakoś nie czuję, że ten odcinek się jakoś nada, wiecie o co chodzi. Renekton ciśnie na Aatroxa. Ja mówiłem, że Aatrox to jest naprawdę potężny czempion w poprzednim odcinku. Ale jak Aatrox jest do tyłu, to niestety nie robi za dużo.
Dobra, pięknie. No, ja już mam 3 itemy, także 1 na 1. To 1 na 1 powinienem zaorać, jeśli ogram po prostu. To jest taka kwestia. <clears throat> Dobra. Push, push. Bodzie, to nie mój widz, jak coś. Bodziec to nie mój widz, bo <laughs> nie, że się nie przyznaję do widzów, tylko akurat miałem 4 osoby. Znaczy inaczej. Klient pokazywał, że miałem 5 osób w lobby, nie? 5 znajomych i chuj. I wchodzimy do gierki i jest właśnie jakiś inny gościu. <laughs> Także to jest dziwne, Riot klientowe bym powiedział. Kurde, nie wiem, kiedy oni naprawią tego klienta, to jest naprawdę już mega długo, te bugi. Najbardziej mnie wkurza i to mi się zdarzyło wczoraj legitnie. Czekaj, czekaj, widzu, zaraz ci powiem. To mi się zdarzyło legitnie wczoraj, że w ostatniej sekundzie chcę piknąć czempiona i wyskakuje jakiś błąd i nie mogę, i mnie wywala. I niby, że zdodżowałem i to jest właśnie przypałowe. Dobra, poddali się GGWP na czacie. Dzięki widzowie za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to łapeczki w górę. Czekajcie na następne odcinki i na razie cześć, śliwka. Riven też ma ta dziwka, pa pa.